Jestem teraz na drodze krajowej numer 89, gdzieś na obrzeżach Gdańska, gdzieś na obrzeżach Trójmiasta. Za chwilę będę wjeżdżał na drogę S7, którą będę jechał w kierunku Elbląga, więc będę jechał w kierunku kolejnego punktu na swojej wycieczkowej mapie. No i zostawiając to Trójmiasto za sobą, warto też troszeczkę to podsumować. Otóż, moi drodzy, mówiłem już na temat Gdyni, która jest generalnie pięknym miastem. Zaskoczyła mnie tym, bo byłem tutaj w sobotę, zarówno w całym Trójmieście byłem w sobotę. Gdynia zaskoczyła mnie ogromnymi korkami, pomimo soboty. Zastanawiam się tak naprawdę, widząc to, jak tutaj musi się jeździć w ciągu tygodnia. Pamiętam, że tutaj byłem, jeździłem w wakacje, jeździłem w różne dni przed 4 laty. Całkiem spokojnie się jeździło. Też były oczywiście korki, ale nie było jakiegoś mega szału.
Za 600 metrów zjedź.
Ale nie było wtedy jakiegoś mega, mega szału co do poruszania się po Gdyni. Jeździłem też w dni weekendowe po Warszawie. Jechałem tutaj nad morze przez Bydgoszcz i jechałem w piątek przez Bydgoszcz.
Zjedź.
No kurczę, Gdynia te weekendowe korki, ale te korki w Gdyni to jest tak naprawdę nic, na co trafiłem w Gdańsku. W Gdańsku trafiłem na okres, kiedy zamknięty był tunel pod Martwą Wisłą, czyli ten ciąg tam siódemki, szóstki, mniejsza o to, jaki to jest ciąg dróg, czy 9-1, mniejsza o to, bo mogę tylko wprowadzić niepotrzebnie w błąd. Generalnie zamknięty był tunel pod Martwą Wisłą. Cały ten ruch, który normalnie przetacza się tą w jakiś tam sposób częścią obwodnicy, nagle poszedł do śródmieścia, poszedł na te wszystkie drogi w środku miasta. Powiem szczerze, były takie miejsca, gdzie naprawdę szybciej się szło, aniżeli jechało.
Oczywiście jestem na wycieczce, więc mnie korki gdzieś tam nie denerwują, nie złoszczą. Zresztą ja generalnie dość dobrze czuję się poruszając się w korku, ale nawet mnie, powiem szczerze, to już w pewnym momencie denerwowało. Już miałem dosyć tego. Już chciałem tak naprawdę przede wszystkim wyjechać. Już włączała się w mojej głowie kombinacja, jak się stąd wydostać. Tak więc trafiłem na taki, można powiedzieć, chyba zły okres dla Trójmiasta, jeżeli chodzi o drogownictwo. Trzecie z miast trójmiejskich, Sopot. Powiedzmy Sopot, no to tradycyjnie gdzieś tam koło mola. Natomiast fajnie, bo przez Sopot znowu kolejny raz będąc nawigacja prowadząc mnie do Gdańska, prowadziła mnie różnymi innymi dróżkami. Później nawigacja znalazła mi stację w Sopocie, więc gdzieś tam się też w Sopocie tankowałem. I koniec końców nawet gdzieś tam na filmie w Sopocie mówię, że to jest kurde jakieś miasto, z której strony by tam się nie znaleźć, to znajdujemy się w innym, jakimś elitarnym świecie. Tam nawet bloki jak są, to wyglądają jak wille. Nie wiem, być może akurat trafiam tylko na takie miejsca. Mam nadzieję, że faktycznie tak w Sopocie jest, że Sopocianie nie mają takich dzielnic, do których lepiej nie wchodzić. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że takie ma w zasadzie każde miasto, bez względu na to, czy jest to bogaty Sopot, czy biedne jakiekolwiek inne miasto. Natomiast cóż, podsumowując, bo już trochę mnie boli język od tego klepania. Podsumowując, to, że tak naprawdę trafiłem na taki zły czas dla Trójmiasta, nie powoduje tego, że w jakikolwiek sposób straciłem swoją taką sympatię dla tych terenów, bo no Gdynia no to jest coś niesamowitego. Gdynia chyba jest jedynym miastem, gdzie tak naprawdę można, tacy ludzie jak ja, którzy wszędzie lubią przedostać się samochodem, no to oni będą w Gdyni wręcz zakochani, bo naprawdę w Gdyni to jest chyba jedyne takie miasto w Polsce, gdzie można podjechać w zasadzie pod samo morze, po to, żeby sobie to morze zobaczyć, popatrzeć na nie.
W paru, parunastach miastach byłem, w Gdańsku też tego nie ma. Gdynia pod tym względem jest rewelacyjna. Tak więc cóż, żegnając się z Trójmiastem, dzisiaj oczywiście mówię do widzenia. Mam nadzieję, że nie na lata. Może w przyszłym roku też się uda do Trójmiasta zawitać. Mam taką nadzieję. Aczkolwiek może też uda mi się zrealizować, może nie w przyszłym, może w kolejnym, to moje wielkie marzenie, żeby 16 województw w ciągu urlopu objechać, czyli w zasadzie przejechać całą Polskę. No zobaczymy. W każdym razie Gdańsk, Sopot, Gdynia. Do zobaczenia.